Że ty.
Tak, bo ja, ja wiem, ja właśnie powiedziałam Kamilowi, co o tym sądzę, więc już nie oceniając tego, co było tam w jej przeszłości, nie mówię, po prostu nie chcę się mi do tego odnosić, to współczuję jej tego, co będzie miała teraz, bo będzie miała przewalone i jakby ja o tym wiem po prostu, że w mediach tak będzie. Po prostu w takiej sytuacji, jak jesteś osobą publiczną i coś takiego się wydarzy, to dosłownie jest tak, że idziecie ulicą i po prostu ktoś może z wami krzyczeć jakieś wyzwiska, jakieś po prostu niemiłe rzeczy, więc współczuję jej tego bardzo.
No tak. No ja też uważam, że to, no to jest i wiecie, ludzie tutaj są teraz, ludzie uwielbiają, ludzie uwielbiają, jeżeli jest się na kim wyżyć, jeżeli jest osoba, którą mogą po prostu zmieszać z błotem, no i ona to dostanie, niestety.
My też, żeby było jasne, my nie mamy z nią żadnych relacji, w ogóle się nie znamy, ona w ogóle nas zablokowała na Instagramie kiedyś, my nie wiemy też dlaczego.
Nie!
Jak to nie?
Na TikToku.
A, przepraszam, na nie, na Instagramie chyba też.
Nie, na TikToku.
No nie wiem, jakby nie znamy się, po prostu jest nasza opinia, niezależnie kto by to był.
No, Olcia?
Też ktoś tam powiedział, tylko nie wiem, czy to był Marcin Dubiel, czy, czy mi się pomyliło, ale że jakby powinno się z tym liczyć, że jak zostanie osobą publiczną, to może to wyjść. No tak, ale to jest jakby na zasadzie, po pierwsze to zawsze tak jest mądry Polak po szkodzie, w sensie, no co mogła się liczyć, no. To jest takie bez sensu, bo teraz co?
Ja, ja do tego tak nie podchodzę, że mogła, mogła się liczyć. No.
No nie mogła właśnie, ja też tak uważam.
Co miałem powiedzieć? Ej, słuchajcie, kiedyś przed kamerkami występowałam, to żebyście wiedzieli, to wam od razu powiem, albo tak.
Albo w ogóle nie być w mediach, bo może wyjdzie. No to w każdej pracy by jej to mogło wyjść, więc no już i tak lipa po prostu.
To co miała przestać w ogóle funkcjonować w życiu? Mega jej współczujemy, uważamy, że nikt nie powinien w ogóle upubliczniać kiedykolwiek czegoś takiego.
Wiadomo, że to jest nierealne, bo to jest taki świat, że wiadomo, że każdy udostępni.
Macie, ktoś ma, powinien zachować dla siebie i tyle. No ale tak jak mówiłem, no ludzie są tacy, a nie inni, no. Współczujemy jej po prostu.